Zapraszam Ciebie do odcinka 5 mitów w ruchu drogowym w Niemczech. A zanim zaczniemy, bonusowy mit ode mnie. Mit numer 001. Brzmi tak, że inni myślą, że to Ty popełniłeś błąd. Zdradzę Ci prawdę, tak naprawdę nigdy nie popełniasz błędu. To robią tak naprawdę tylko inni. Zapraszam! Hej, ja nazywam się Krystian Madej i nagrywam do Ciebie prosto z Dekancelarii. Na co dzień wspieram osoby prywatne i przedsiębiorców pod kątem finansów, podatków i ubezpieczeń w Niemczech. A w dzisiejszym odcinku dowiesz się, jakie są najczęstsze mity w ruchu drogowym w Niemczech. A jeżeli już na samym wstępie udało mi się Ciebie chociaż troszkę rozbawić, podaruj mi pewien kredyt zaufania i zostaw łapkę w górę, plus nowa funkcja, jaką YouTube wprowadził, jeżeli ją klikniesz, możesz to swoją łapkę w górę jeszcze hypować, a to dodatkowo punktuje mnie tutaj w algorytmach YouTube'a i pomoże mi trafić do jeszcze większej ilości odbiorców. Nie jest taka kurde prosta tylko pozycja tutaj. Lecimy z pierwszym. 14 dni na odstąpienie od umowy zakupu samochodu, czyli po zakupie samochodu, obejrzeniu, podpisaniu umowy. Jeżeli to jest powiedzmy u osób prywatnych, to już prawie każdy wie, że takiej możliwości w ogóle nie ma, ale jeżeli to jest salon, ASO, tak zwany handlarz, to możesz w ciągu 14 dni, jeżeli dojdziesz do wniosku, że no to ja też sobie zobaczę to auto, przetestuję i dojdę do wniosku, że w sumie to mi się albo nie podoba, albo może nawet podam jakiś powód, jest, nie wiem, za wolne, źle się prowadzi i od tej umowy sobie odstąpię. Mit. Jedyne w tego typu sytuacji pozbycie się samochodu i odzyskanie pieniędzy mogłoby ewentualnie mieć miejsce w chwili, kiedy masz do czynienia z jakąś poważną wadą, z wadą ukrytą. A skąd ten mit się wziął? Ponieważ jest taki, powiedzmy, jeden wyjątek, mianowicie w przypadku Fernabsatzgeschäft, czyli jeżeli cała komunikacja i dopinanie wszystkiego miało miejsce tylko i wyłącznie właśnie na odległość, mailowo, telefonicznie, na podstawie właśnie ogłoszenia w internecie i tak dalej. I wtedy w momencie, jak to auto odebrałeś, odbierzesz i zostaniesz pouczony o prawie do odstąpienia od tej umowy, to wtedy zaczyna się 14-dniowy okres możliwości odstąpienia tej umowy, jeżeli dopiero wtedy masz możliwość zobaczenia, przetestowania tego samochodu, zobaczenia, czy na przykład jest dla Ciebie ok i tak dalej. A jeżeli tego pouczenia by brakowało w momencie odebrania samochodu, bo to jest kluczowe, to może ten okres przedłużyć się nawet do 12 miesięcy plus te 14 standardowych dni na okres odstąpienia od umowy. Mit numer 2, moi kochani, mianowicie dzieci nie mogą pod żadnym pozorem siedzieć No to za kierownicą to już chyba każdy wie. Ale z przodu na fotelu pasażera jest to, krótko mówiąc, mit, ponieważ dzieci mogą siedzieć na fotelu pasażera z przodu. Nie ma w ogóle żadnych przepisów, które tego zabraniają. Też pamiętam z mojego dzieciństwa, nie, dzieci muszą siedzieć z tyłu. Ma to inne tutaj wytyczne, bo w ogóle dzieci do wieku 12 lub niższe niż 1,50 m muszą przede wszystkim jeździć w foteliku. I ten fotelik może być oczywiście na stronie pasażera zamontowany z przodu. Co trzeba mieć natomiast na uwadze, to przede wszystkim jeżeli fotelik jest ustawiony tyłem do kierunku jazdy, co jest oczywiście bezpieczniejszą formą transportowania dzieci, musi być dezaktywowany airbag, czyli poduszka powietrzna. Jeżeli dziecko jedzie przodem do kierunku jazdy siedzi, poduszka już w tym przypadku może być znowu aktywowana, natomiast ważne, żeby utrzymać, żeby ten fotelik miał odpowiedni odstęp, żeby miał duży odstęp do deski rozdzielczej, tudzież do poduszki, żeby właśnie z rozpędzoną siłą ta poduszka za blisko mu też w twarz nie wystrzeliła. Dzieci są mniejsze, delikatniejsze. I jest tak, że po prostu według badań miejsce z tyłu po prostu jest bezpieczniejsze w razie kolizji dla dzieci. Także krótko mogę polecić, nie nadużywajcie miejsca z przodu, jeżeli nie jest to konieczne dla dzieci. I to jest też właśnie zalecenie z ADAC. Trzeci mit, moi kochani. Policja na miejscu wypadku przyjedzie, ja dzwonię, cholera jasna, doszło do stłuczki, ja tam dzwonię, halo, proszę przyjechać i ustalić winę, bo on tu nie ma racji, bo on mi tutaj wjechał. Czy policja przyjeżdżając na miejsce wypadku ustala, kto jest winny? Mit. Policja nie ma uprawnień do <laughs> rozstrzygania sporów. Od tego jest 3, 2, 1. Sąd. I notabene <laughs> naprzeciwko takiego sądu tutaj, teraz na przebitkach możecie zobaczyć, siedzę, w ogóle tym się w ogóle nie kierowałem, znalazłem taką fajną lokalizację, gdzie chciałem znaleźć w terenie, gdzie będzie jakieś ładne tło, będzie na tle też spokojnie, na tle będę mógł autem sobie stanąć, kamerę zostawić i tak dalej, a siedzę naprzeciwko najwyższego sądu we Frankfurcie, jakiegoś zewnętrznej, dodatkowej jakiejś sali. Co robi zatem policja? Co robi? I czy dzwonić, czy nie dzwonić? Policja przede wszystkim będzie dla Was bardzo cennym świadkiem. Także ja osobiście, jakbym był w jakiejkolwiek stłuczce wypadku brał udział, dzwonił po policję. Ile razy ja już słyszałem wśród ludzi, no stłukliśmy się i tak dalej. Pan powiedział, że tak, podpisał coś, nie podpisał, tak, dobrze, no mojego wina. Dzień, dwa, trzy dni później, czy tam sprawa zgłoszona do ubezpieczalni, on składał zupełnie inne zeznania. On tam nie włączył, on włączył ten kierunkowskaz, Ty go chciałeś pójść i coś, cuda na kiju. Przyszedł do domu, uspokoił się, pogadał z znajomymi, z rodziną, może z adwokatem, w międzyczasie zasięgnął rady prawnej, pooglądał jakieś filmiki w internecie i nagle zmienia swoje stanowisko, a jak macie policję, to jest to no bardzo, bardzo mocny świadek. Ponadto jak policja przyjeżdża, to jednak sporządza fachową notatkę, moi kochani, i ona już jest bardzo ważna. Natomiast oczywiście jakby sąd taką sprawę dostrzegał, to by wziął cały obraz wszystkich dowodów oczywiście pod uwagę, no ale jednak możecie sami przyznać, że policja będzie bardzo wiarygodnym i mocnym świadkiem, warto ją wezwać. Ponadto policja Wam też będzie mogła umożliwić, jeżeli ktoś by, nie wiem, nie chciał, uciekał albo po prostu coś kombinował, kręcił, umożliwi Wam wzięcie danych od drugiej strony. Policja stanie, powie: proszę, proszę dać dane jednej i drugiej stronie i bez dyskusji każdy się tymi danymi wymieni. I teraz uwaga, nawet jeżeli byś nie miał danych albo miał dane, a potem kurczę, do jakiej ubezpieczalni ja mam to zgłosić? Jaka jest ubezpieczalnia w ogóle drugiej strony? Jaki on ma numer ubezpieczeniowy? Rejestrację gdzieś tam może na zdjęciu jeszcze da się uzyskać. Nie wiesz, co zrobić? Odezwij się do nas, ale uwaga, gwiazdka, my nie jesteśmy kancelarią prawną, tak? Nie jesteśmy adwokatem w tej kwestii. Natomiast z naszego doświadczenia możemy w takiej organizacyjnej i właśnie konkretnej, skutecznej formie przygotowania, zostawienia dokumentów Ci pomóc, jeżeli chodzi też o zgłaszanie wypadków i tego typu szkód. No i jeżeli policja może Ci pomóc nabrać przejrzystości, być twardym, fajnym dowodem i sporządzić za Ciebie notatkę. Pytanie, moja kochana, mój kochany, kto sporządza za Ciebie notatkę na co dzień, jeżeli prowadzisz firmę w Niemczech, tak zwaną Gewerbe lub innej formy prawnej? No właśnie, tutaj z pomocą przychodzi Efaktura.
Jeśli prowadzisz firmę, czyli tak zwaną Gewerbe w Niemczech, albo dopiero planujesz ją założyć, chcę Ci polecić aplikację Efaktura. W opisie znajdziesz link rabatowy, który da Ci pierwszy miesiąc za darmo, a potem 50% zniżki przez kolejne pół roku. Efaktura to aplikacja księgowa, która nie chcę mówić, że zrewolucjonizuje, ale na pewno pozwoli Ci skupić się na prawdziwym zarabianiu. Działa jak Twój osobisty asystent do wystawiania rachunków po niemiecku, nawet jeśli nie znasz języka. Wbudowany tłumacz AI przetłumaczy każdą pozycję, a fakturę wystawisz w kilka kliknięć. Twoja księgowa też pokocha e-fakturę, bo wszystko pobierze jednym kliknięciem. Nawet koszty, które po prostu sfotografujesz telefonem zaraz po odejściu od kasy. Link w opisie, testuj za darmo przez miesiąc i ciesz się 50% zniżką przez pół roku.
No i jak już wiesz, jak ogarnąć firmę tak, żebyś mógł się skupić na tym, co najważniejsze, czyli na zarabianiu kasy, to przechodzimy sobie do kolejnego punktu, czyli mit pod tytułem, czy aby na pewno mit, czy może ktoś się pomylił? Mit pod tytułem nie wolno wyprzedzać prawą stroną. Nie jest to bezpośrednia prawda, czyli jest to mit. Czyli nie wolno prawą stroną, bo prawo jazdy, więzienie, mandat i zakazane. Są minimum, nie mówię, że wszystkie, ale minimum dwa solidne przykłady, które dla Ciebie przygotowałem, w których jest to w Niemczech dozwolone. W obu tych przypadkach mówimy o obszarze poza obszarem zabudowanym, mianowicie jak jest na przykład korek.
Hallo?
Was wird das?
Ich nehme ein YouTube-Video auf.
Hier wird kein YouTube-Video gemacht. Sofort löschen.
Das heißt?
Was?
Also ich, von hier, von mir.
Sofort löschen. Nein, keine Fotos, keine Videos.
Okay. Okay. Przed chwilą sprzed tego sądu zostałem przepędzony i udało mi się kawałek dalej podjechać akurat, mając dalej ten budynek w tle, którego w sumie chyba za bardzo nawet nie widać. Tak, także mam dla Was dwa przykłady, w których można wyprzedzać spokojnie w Niemczech prawą stroną. Pierwszy to jest w korku i przykładowo, jeżeli wszystkie pasy jadą wolno i ze zbliżoną się prędkością, to wtedy możecie też wyprzedzać prawą stroną i poruszamy się w obszarze niezabudowanym. I potem mamy drugi przykład, który też się tyczy obszaru poza obszarem zabudowanym. To gdy auta na lewym pasie jadą wolniej niż 60 km na godzinę. To znowu, będąc na prawym pasie, ty sobie możesz myśleć, o kurczę, jedzie wolno, chcę go wyprzedzić, to możesz właśnie niewiele większą prędkością, to maksymalnie jadąc 20 km na godzinę szybciej, możesz takie auto też wyprzedzić. No i piąty mit, mianowicie mruganie długimi światłami. No, taka sytuacja, którą <laughs> niektórzy, jak im tak ktoś podjeżdża i no to można czasami w takie, powiedzmy, silniejsze emocje wpaść. Samo używanie świateł długich, czyli w ogóle sygnałów świetlnych i dźwiękowych, jest dozwolony. Jeden przykład takiej sytuacji. Poza obszarem zabudowanym. W momencie, kiedy wyprzedzasz, możesz tego typu manewr wyprzedzania zakomunikować mrugnięciem długimi światłami na przykład. Poza tym w sytuacjach zagrożenia i niebezpieczeństwa tak samo znowu można sygnały, bo to jest uregulowane w paragrafie 16 StVO, czyli Straßenverkehrsordnung, że te sygnały właśnie dźwiękowe i świetlne można w aucie osobowym zwykłym normalnie używać. To jest właśnie zakazane, jeżeli dochodzi właśnie do nadużycia. Czyli na przykład, co znaczy nadużycie? Nadużycie znaczy właśnie próba wywarcia na kogoś nacisku, wpływu, agresji na przykład i tak dalej. No i między innymi ma to miejsce, jeżeli właśnie nie jest to po prostu mrugnięcie komuś światłami, uwaga, halo, może nie zauważyłeś, że za tą jadę, może nie zauważyłeś, że ty jedziesz za wolno na tym pasie, albo ja będę wyprzedzał i tak dalej. Nie jest to po prostu eleganckiego zasygnalizowania, tylko ktoś właśnie blisko dojeżdża i zamiast jednego czy dwóch mrugnięć daje ich, nie wiem, 3, 4, 5, 10, no to wtedy oczywiście mamy już do czynienia z nadużyciem. Za takie nadużycie właśnie można otrzymać taką karę w sumie w wysokości 5 do 10 euro. I mam dla Was też dodatkowy bonus, który właśnie tyczy się mit tego, że jeżeli wjeżdżacie na jakiś parking, kupujecie bilet i ten mit polega na tym, że mamy dodatkowy czas na opuszczenie parkingu. Jakieś na przykład, nie wiem, 5, 10, 15 minut. To jest znowu mit. I teraz tak, mamy dwie sytuacje. Albo mamy tu parking w obszarze publicznym, czyli gdzieś na przykład na ulicy i tam tego w ogóle zdecydowanie nie ma. Jeżeli będzie tego typu, powiedzmy, akceptacja ze strony właśnie urzędnika, kontrolera przewidziana, to jest tylko i wyłącznie jego dobra wola. Że zobaczy, no tutaj, nie wiem, 3 minuty temu komuś minął, on już biegnie do auta, czas, tak, i odjeżdża i tak dalej. To leży tylko w jego woli. Jeżeli mówimy o parkingach, na przykład w markecie, pod jakimś sklepem i tak dalej, są to obszary prywatne. No i wtedy za każdym razem wjeżdżając na tego typu parking, wkraczacie w umowę, która, no już widziałem kilka takich parkingów, gdzie naprawdę przed wjazdem są grube litanie, jakie są warunki obowiązujące, no bo z drugiej strony ciężko jakby z kimś wkraczać w umowę, powiedzieć, dobra, ja wjeżdżam na ten parking na twoich warunkach, jaka ta umowa obowiązuje, ale nie znać jej, tak? Czyli właśnie nie wiedzieć, czy mam czas na to, czy mogę się odwołać, czy tam takie kary grożą, jaki czas mogę spełnić i tak dalej, i tak dalej. Tu oczywiście będzie to zależało od warunków umowy, ale są w Niemczech jeszcze inne, wyjątkowe sytuacje. Chciałem Wam coś pokazać, coś, co może już jest Wam znane, mianowicie Parkscheibe, czyli taka właśnie tarcza do parkowania, a ona umożliwia Wam bezpłatne parkowanie. A jeżeli chcecie dowiedzieć się, jak z tego korzystać, bo wydaje się, że wystarczy ustawić godzinę, jaka jest teraz, tak? Jako ciekawostka, tutaj są tylko co pół godziny, tak, czasy, co jak jest, nie wiem, 5 po 10 po 25 po i tak dalej. Jak z tego prawidłowo korzystać i mieć gwarancję, że nie dostaniecie mandatu, zapraszam Was do tego odcinka, który Wam tu się wyświetli, a on ukaże się za 3, 2, 1.